Witajcie, z tej strony TheRealSliwka. To jest trzydziesty pierwszy odcinek z gry Super Mario Odyssey. O, i zarobiliśmy trzysta pięćdziesiąt siedem monet z Balloon World, ale dzisiaj oczywiście zaczynamy sobie przechodzenie Królestwa Leśnego na sto procent. Yy, więc lecimy. No i słuchajcie, yy, właśnie mówię wam ostatni raz, to już będzie ostatni dzień, żebyście zagłosowali w ankiecie, ponieważ już jutro zamierzam nagrać grę yy, właśnie, która wyjdzie z ankiety. W sensie nagrywam yy, dzisiejszy odcinek we wtorek, on się pojawi w środę, czyli ten odcinek z nowej gry pojawi się w, w czwartek. W sensie nie w, z nowej gry, ale tej, na którą zagłosujecie. Ok, czyli teraz Moonrock jest dosyć blisko, więc od razu sobie po niego pójdźmy. Okej. A że jestem kurde ciekawy, ile tu będzie księżyców. Pewnie dużo. Okej, ta wiewiórka się zatrzymała. Takie, o nie. Co mam zrobić? Jakiś wielki kamień wyskakuje w powietrze i <laughs> rozwala się. Okej, księżyców sporo nam przybyło. I w sumie mamy siedemdziesiąt sześć. Aha. No dobra. Tak więc lećmy. Teraz pierwszą rzeczą oczywiście będzie kupienie kostiumu nowego. Więc będzie to kostium naukowca. Więc chętnie sobie go kupimy. Wygląda spoko. No i teraz nie będę jeszcze kupował tych pamiątek, bo nie wiem, czy uda mi się teraz e, zdobyć wszystkie monetki. Ale chyba zrobię coś takiego. O nie, <laughs> ja nie mogę, ale to wygląda całkiem fajnie.
No dobra, zróbmy coś takiego. I ruszajmy dalej. Okej, Luigi jest tutaj. O, księżyc. Wysoko w jaskini. Okej. No i dobra, mamy otwarty świat. Więc nie wiem, od czego zacząć. <laughs> Tak naprawdę. Chyba wiecie co? Dobra, zacznę od tego komina na dole. Już jeden księżyc mamy, więc przynajmniej <laughs> jest to już coś. O, dobra. O rany, pamiętam ten level. Tylko że bardziej ten, tą wersję z Dark Side. Ponieważ Dark Side ma również trudniejsze wersje normalnych y, poziomów, takich jak ten. E, tak więc trzeba się będzie do tego przyzwyczaić. A ja sobie tutaj dołem polecę i złapię tego Banzai Billa, żeby sobie tutaj rozwalić tą ścianę. No, no jest. Pod ścieżką zniszczenia. Pod drogą zniszczenia. Sorry. Aha, i księżyc jest tutaj. No to super. W tom i z powrotem na ścieżce zniszczenia. Okej. No dobra. Jak widzicie, gram sobie też na zwykłym trybie, ponieważ jednak zdecydowałem, że w assist mode, w sensie assist mode'a nie ma co używać, kiedy level nie jest jakiś taki mega trudny. Okej, ale w środku widzę, że mamy kawałki księżyca nowe do zdobycia. Okej, to jest... Okej, to już zdobyliśmy. O, kurde. Ale wpadłem. Dobra. Następnie tutaj dołem. Tego sobie rozwalimy. A, tylko tutaj musimy jeszcze zdobyć. O kurde. Jak on mnie tutaj trafił? A nieważne. Okej, ważne jest to, że mamy wszystkie kawałki. Oj, widzę strach na wróble. Więc tym się też od razu zajmiemy.
Okej. No i kolejny księżyc. Jeden po drugim dosłownie. Okej. Pierwszy timer challenge. I tutaj jeszcze do tej dziurki wpadniemy. Hmm. O, jest tam orzech. Tylko nie wiem, czy już go nie otwieraliśmy przypadkiem. Nie otwieraliśmy, okej. No to <laughs> kolejny. Orzech w ślepym zaułku. Okej. Teraz jeszcze tutaj możemy zobaczyć. O! Monetki. Dobra, osiemdziesiąt cztery. No i może tą ścieżką. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj dosyć otwartą mapę, więc nie ma problemu raczej z tym, gdzie pójdziemy. Jest to obojętne. Dobra, to nas gdzie wystrzeli? O, monetki widziałem. A, o kurde, ptaszek. Pamiętacie ptaszka z poprzedniego odcinka? Nie, z, nie z poprzedniego. Z tego przed poprzednim. Trzeba go złapać, zanim ucieknie. Ale chyba on w ogóle w jakąś inną stronę leci. To nie mogę użyć kamerki. Dobra, tu mogę. O kurde, tam jest księżyc w ogóle jeszcze u góry. To wiecie co? Się tutaj przeniosę. Tak, Sky Garden Tower. Sobie zdobędziemy od razu te monetki i księżyce przy okazji. Bo wiem, że tutaj jest księżyc za walkę z tym U F O. Co tutaj zaraz spotkamy na górze. No właśnie, z tym U F O. Okej, wystarczy go tak tutaj. Dobra. No i dobra. Pokonany. I monetki są dla nas również dostępne. Najeźdźca w podniebnym ogrodzie. Okej. Hmm.
I co teraz? Dobra. Skorzystamy może z tego. Z tej procy. No kurde. Znowu ptaszka ominąłem. No ale dobra, już nie ma to znaczenia. Wejdźmy sobie może tutaj. Dobra, <laughs> dawaj Mario. Szybciej. O, jest. Są wyścigi z kupą. O! I jest również kolejny strach na wróble. Czyli wyzwanie czasowe. O kurczę. Dobra, to już raczej nie dam tutaj rady. Chociaż, no nie, nie dam rady. Czekajcie, skoro nie mogę rzucić w dół, to będzie trochę problematyczne, więc muszę coś takiego zrobić. Dobra, teraz tutaj. Okej, dobrze. O! Okej, ładnie. Perfekcyjnie. Okej, jesteśmy też na górze. O kurde, ptaszek. Nie! Nie! Czemu zawsze ten ptaszek? <laughs> Ale jest obraz. Więc od razu go sobie wyczyśćmy. Jest to obraz prowadzący do Królestwa Obiadowego. Potem już nie będziemy musieli się o to martwić na szczęście. Okej. Latająca podniebna wyspa. No i wracamy. Nie wiem, ten kostium jest świetny. Moim zdaniem jeden z lepszych w ogóle w całej grze. Jeden z najlepszych w całej grze. Ale to tylko moja opinia, oczywiście to jest kwestia kosmetyczna, więc... Oj, możecie się ze mną nie zgodzić. O, znowu nutki. Dobra. Ale weźmy sobie może Apruta. Dobra, ten Firebro. Czekajcie, ja tu w ogóle byłem? No bo tutaj widzimy orzecha. Nie no, byłem, dobra. No dobra, ale Apruta skąd możemy zdobyć? A, jest pod nami. Dobrze. Dobra. Aha. Wystarczy tak sobie iść. No i dobra. Księżyc kolejny. Bez problemu będzie zdobyty.
No dobra, ładnie nam wszystko idzie. Tylko jeszcze chciałbym się dowiedzieć, co dalej. Spadaj. Spadaj. Okej. <laughs> Jakoś go rozwaliłem. Eee, o kurde. Hmm. Chociaż wiem, co może być ciekawe. Wejdziemy sobie tutaj do Secret Flower Field Entrance. I do środka wskoczymy. Ponieważ w środku zastaniemy kwiatki. Nie, dawaj. Okej. Uuu. Jakaś mini cutscenka. O kurde. Dobra. Spraw, żeby sekretna, e, sekretny ogród zakwitł. Okej, to właśnie zrobiliśmy. No ale tutaj jeszcze... O! Siostry modowe powróciły. Dobra, ale z nimi nie będę teraz gadał. Bo muszę się tutaj na górę dostać. Ponieważ na górze znajduje się księżniczka. I checkpoint. Pokład obserwacyjny. Kwiaty w tym królestwie są takie urocze. Ciekawe, jak one tutaj w ogóle urosły. Nigdy nie widziałem tylu kwiatów. Ten księżyc mocy wyskoczył z jednego z kwiatków. Mam nadzieję, że ci pomoże. Okej. Na pewno mi pomoże. Peach w Królestwie Leśnym. Ciekawe, co może być do zobaczenia yy, nad chmurami. Pewnie coś wartego zobaczenia, prawda? Okej, czyli następnym królestwem będzie królestwo yy, chmur. Królestwo w chmurach pewnie. Okej, więc mamy Glydona. Tutaj jeszcze taką donicę mamy. Ale musimy się dostać do kapitana Toada. O, dobra, miękkie lądowanie. Nie jestem pewien, jak się tu dostałem, ale jest świetnie. Piękny widok i świeże powietrze. O! I znalazłem też ten księżyc mocy. Czy chciałbyś go dostać? No, co za zapytanie, oczywiście, że tak. Hej, kapitanie Toadzie. Jak się miewasz?
Okej. <laughs> Okay. Zobaczcie, tam w ścianie jeszcze jest ukryty level. Glidon się zrespił. No, musimy dolecieć do tamtej skrzyni, którą tam widać. Bo w niej znajduje się księżyc. Jeden z wielu. Tylko że nie widzę. Okej. Dobra, jest. No nie, czemu akurat tam? Już dalej się nie dało? No dobra. Już jak trzeba, to zróbmy to. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Zagubiony w wysokich drzewach. I brakuje mi ośmiu monetek. Zastanawiam się, gdzie one w ogóle mogą być. Jeju. Czemu ja w górę rzuciłem? O, tu są dwie. Dobra. Będzie mi brakować tylko sześciu w takim razie. A co to za przełącznik? A, żeby zdobyć ten księżyc. <laughs> Rewelacja. Ale się nam wszystko świetnie układa. Nad ścieżką żelaznych gór. Nie no, niesamowite. Dobra, ten najeźdźca wrócił. No dobra. O, kamień? Co ja mogę z nim zrobić? Czyli rzucić w niego nie mogę. No nie. Co ja mogę z tym kamieniem zrobić? O, aha, serduszko. Okej. To teraz już wszystko się wyjaśniło. Dobra. Ale muzyczka fajna. Mario może zatańczyć? Nie. <laughs> To jedyne, co Mario potrafi. Jeśli chodzi o taniec. Nie, znowu ptaszek, kurde. Czemu? Już tak blisko. <laughs> Ale czekajcie, tutaj możemy go dogonić. Musimy się tylko wspiąć na jedno z tych drzew. Gdzie ono było, kurde? Tutaj. Dobra, leci, leci, leci. Szybko, szybko, szybko. Oj, nie, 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 nie. Tylko nie to. Już byłem tak blisko, no kurde. Nie no, muszę go osobno jakoś zdobyć, bo tak to, to nie ma sensu. Wszystko nam się idealnie układa oprócz tego nieszczęsnego ptaszka. No ale cóż, no. Nic nie może być w życiu perfekcyjne.
No i dobra, komin. Sprawdźmy, co w nim jest. Jaki level? Mam nadzieję, że nie jakiś mega trudny, <laughs> jak ostatnio. Okej. Więc taki coś, takie coś. Niewidzialna ścieżka. No i to jest ciekawe, bo dzięki truciźnie wiemy, gdzie jest ścieżka. Więc przynajmniej nie wpadniemy do tej gorszej trucizny, która nas zabija od razu. No dobra, czyli teraz tutaj wiemy, że jest przepaść. Kurde. Dobra, tą piranię bym wyeliminował. O kurde, jedno życie. Ja nie mogę. Okej, tam się musimy dostać. Ewidentnie coś tam jest. <clears throat> Coś tam, kurde, musi być. Ale powinna tam być ścieżka. No właśnie. Skrzynia z księżycem. Niewidzialna ścieżka. Ukryty pokój. Mogę jakoś sobie... A mogę, dobra. Wyląduj na czystym. Dobra, świetnie. Właśnie o to chodziło. Teraz tutaj te piranie. O! I patrzcie. Musimy wyeliminować te trzy wielkie. Plujące. No, dawaj jeszcze jedna. Już tych monetek nawet nie zbieram, bo nie ma po co. Jak widzicie. No i kurde, muszę sobie jakiś fajny kostium za to kupić. W sensie, no lecimy po kolei z kostiumami, ale... No i tak, na pewno są jakieś za... Yy, właśnie tą maksymalną ilość. dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć monetek. O, jest nasionko. O, jest ta. Portfelik z monetkami. No ale po co mi on, skoro już mam i tak... Skoro już i tak mam maksymalną ilość. Więc nasionko trzeba przenieść na górę. I właśnie dzięki temu będziemy mogli... Będziemy mogli dostać się do tamtego kolejnego poziomu. Dobra, speech już gadałem, więc nie ma potrzeby jeszcze raz. Okej. No i lecimy do góry. Wznosimy się raczej, a nie lecimy. No ale dobra, kurde. Co tak długo? Akurat w jednym miejscu są chmurki. O, widzę monetki. Dobra, dawaj mi tego apruta tutaj. No, to się nazywa farma.
Dobra, zapraszam. No proszę, monetki. Dobra, jeszcze trzy. Mam nadzieję, że to będą. Jeśli tak, no to kurde, kolejne monetki zdobyte bez poradnika żadnego. Ale chyba nie będzie, kurde. No nie. A to trzech mi będzie brakować, no dobra. <laughs> Ja nie mogę. Ale wyobraźcie sobie, ile bym mógł zdobyć monetek, gdybym nie miał maksymalnej ilości. Tak to teraz to w ogóle nie ma znaczenia, czy pozbieram, czy nie. Liczą się tylko księżyce. No i teraz, kurde, gdzie mogą być te trzy monetki? Ostatnie. Księżyców mamy jeszcze dwadzieścia siedem do zebrania. Więc no może jeszcze kilka, bo trochę czasu jeszcze mamy. I widzę tutaj Xa. Pode mną. Dobra, ale wiecie co? Ja zabiorę sobie Glidona na chwilę. Bo z Glidonem będę mógł się dostać... No dobra, nie tutaj akurat. Ale do tych poziomów sekretnych. Chociaż tutaj to wydaje mi się, że byłem. No byłem faktycznie. No kurde. A! Pamiętam. Tutaj mnie tak wyrzucało to. Bardzo daleko. Więc co teraz? Dobra, tam jest komin, ale chcę zdobyć, zdobyć jakieś księżyce. Takie, co są w terenie bardziej. O! Jest Toad. Potrzebujący muzyczki. Hej! A on mówi to samo zawsze, okej. Okay. E, podniebna... Podniebny raj monet. No to pewnie będzie chodziło o tą muzyczkę, co przed chwilą słyszeliśmy, czyli Above the Clouds. Tak. O to mu chodziło właśnie. Co on tam dla mnie ma? Księżyc oczywiście, no co za pytanie. Tak, to wiem. Ale muzyczkę sobie chyba wyłączę na razie. Będziemy mieli tą normalną. Czyli w sumie <laughs> żadną teraz. O, ale jest jakaś proca. Ciekawe, dokąd ona mnie wywali. A. No dobra. Nie wiem, czy tego chciałem akurat, ale... No jestem na górze. Dobra, co my tu mamy? No dawaj. Coś może do odkrycia. O, tam jest sekretne pomieszczenie.
Chociaż kurde wątpię. Hmm. No chyba nie. Mm. Dobra. To jeszcze te xy pozaliczajmy. I chyba będziemy kończyć. Już zaraz pół godziny będzie. Tak więc to akurat idealny czas. O, strach na wróble. Dobra. O kurde. Jaki tor przeszkód. Dobra. Timer challenge numer trzy. Czekajcie. Okej. Tam jeszcze widziałem orzecha, ale nie wiem, czy już go nie rozwalałem przypadkiem. Ale sprawdźmy. Może być, że nie. Może być, że tak. Jak już coś zauważymy, to lepiej to od razu odhaczyć sobie. Żeby potem się, wiecie, nie, nie szukać niepotrzebnie. Dobra, zrobimy tak. Tutaj zrobimy taki skok. O, tak będzie lepiej. No. Mówiłem, że się opłaca. Mówiłem. No tak, mówiłem po prostu. <laughs> A na górę? Nie, na górę to raczej nie ma co nawet. Nie dam sobie rady. Ale patrzcie. Czy tędy szliśmy? A, tu jest ten, okej. Tu jest to miejsce. No dobra. No to chyba na dzisiaj tyle, słuchajcie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. W następnym odcinku nagram grę, która właśnie wygrała w głosowaniu. Więc nie wiem jeszcze, co to będzie. Na razie wygrywa Sunshine. No ale może ktoś jeszcze zagłosuje i się może wszystko zmienić, więc pamiętajcie o głosowaniu. No i co? E, jeśli materiał wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. E, no i co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!